Dosyć często pytacie w grupie Aktywne Czytanie na Facebooku o książki do <laughs> nauki czytania. I doczekałam się książek do nauki czytania metodą sylabową. One mają coś bardzo, bardzo wyjątkowego. To jest wydawnictwo Olesiejuk. Tak jak widać, seria disneyowska. I niektórzy pewnie sobie pomyślą, o rany, kolejna seria do nauki czytania i tych sylabowych również jest dosyć sporo na rynku. Dla niektórych będzie to takie wyzwanie, żeby wybrać książki, które spodobają się no waszemu dziecku. I moim zadaniem jest przewertować te wszystkie propozycje i pomóc Wam wybrać to, co będzie dla Was najwygodniejsze i najciekawsze, tak żebyście Wy nie musieli już tego od nowa robić. Ta seria Raz, dwa, trzy, czytasz Ty jest pod patronatem Aktywnego Czytania. I już nie mogę się doczekać, żeby Wam wyjaśnić, bo ona wymaga objaśnienia. Jak widać, mamy trzy poziomy, co jest bardzo sensowne i dosyć znany jest to patent. Zaczynamy więc od mojego ulubieńca Kubusia Puchatka. Czuła kuracja, bo Kubuś się rozchorował. Nie mogą być zbyt długie, muszą być takie zeszytowe, bardzo wygodne i one takie są. Tutaj mamy dyplom, hyc, otwieramy i zobaczcie, mamy kod Q R, dlatego że jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, że o, ja nie wiem jak zacząć z tą nauką czytania, nie wiem czy to sylabowe to jest dla nas, skanujecie, wchodzicie na stronę, gdzie przez specjalistkę jest bardzo fajnie opracowany tekst, przeczytałam go w całości, który w prostych krokach podpowiada co, jak i dlaczego. I ja Wam też tutaj powiem, co znajdziemy. Wspomniałam o tym, że w tej książce jest coś wyjątkowego, jeśli chodzi o naukę czytania metodą sylabową. Są duże litery, te drukowane. Nie ma podziału na kolory czarny i czerwony albo czarny i niebieski. Za to jest taka falbanka. Taka fala pokazuje dziecku, jak wygląda sylaba, a jednocześnie zachęca, i ja bardzo, bardzo do tego zachęcam, żeby młody czytacz palcem sobie właśnie tak falował, bo to <laughs> bardzo ułatwia, a też angażuje ruch. Jest tutaj ta koordynacja, która wspiera mózg w jego aktywności. I teraz, zanim zaczniecie czytać, tego nie ma w tym tekście od specjalisty, ale ja zawsze to polecam na przykład podczas konsultacji pedagogicznych, które prowadzę online, takich indywidualnych. Jeżeli rozmawiamy o nauce czytania, zawsze polecam, żeby całą książkę przeczytać dla dziecka, tak żeby ono patrzyło, zaglądało, żeby już znało treść. Dlatego, że mózg tak mocno pracuje przy nauce czytania, że czasami trudno ogarnąć fabułę, więc jeżeli ta fabuła jest znana, dziecko jest takie trochę spokojniejsze, będzie wiedziało, o co chodzi, wnioskuje też z obrazków, A jednocześnie może się skupić właśnie na tej czynności, która jest przeogromnym wyzwaniem. Dlatego właśnie te litery są duże, dlatego odstępy między wierszami są duże i dlatego trudne wyrazy są narysowane. I te trudne wyrazy są pokazane po prostu jako obrazki. W każdej części tak jest. Tutaj mamy prosiaczka. Prosiaczek to jest bardzo trudne słowo do przeczytania. Mamy S I, mamy C Z, więc dla początkującego czytelnika to nie jest dobry wyraz do ćwiczenia, ale można zapamiętać globalnie, dlatego jest narysowany prosiaczek i napisany na zielono wyraz, który chcąc nie chcąc dziecko patrząc po prostu na różową buźkę będzie sobie zapamiętywało. Dokładnie tak samo jest z misiem. Oczywiście my możemy dzieciom czytać te zielone napisy, nie ma najmniejszego problemu, ale wiem, że też maluchy raz, dwa załapią, o co tutaj chodzi. Mamy niektóre wyrazy zaznaczone na czerwono, ale szybko zauważycie, przeglądając pierwszą część, że to nie jest, wiecie, sylabizowanie, tylko na czerwono zaznaczone są wyrazy z trudnością. Na przykład koledzy, tutaj dwuznak, bo mamy D Z, jest zaznaczony na czerwono, to oznacza trudne słowo. Tak samo jak mamy tutaj słowo czytać. Tutaj też będzie potrzebna dzieciom pomoc, ale nie stresujcie się, te dwuznaki szybko wejdą do głowy, bo czytanie sylabowe jest też jak najbardziej związane z czytaniem globalnym, bo niektóre wyrazy po prostu dziecko zapamiętuje. Jak się uda przeczytać, są naklejki do naklejania. Takie wsparcie, brawo, udało się, możesz nakleić. Na początku każdej historii, jest tak we wszystkich poziomach, mamy przedstawionych bohaterów. I na przykład z racji tego, że to Disney, niektórzy ci bohaterowie będą mieli imiona brzmiące nie po polsku, będą to trudne do wypowiedzenia wyrazy i one wszystkie są zaznaczone na zielono. Na przykład Julia, są też fonetycznie zapisane, zaraz Wam to wszystko pokażę. Więc mamy przedstawienie bohaterów. Następnie mamy drugą część książki, czyli historię. W tym wypadku, no, Kubuś się rozchorował, więc przyjaciele do niego przychodzą i się nim opiekują. Na końcu jeszcze mamy tutaj pytania sprawdzające, czy dziecko zrozumiało. Do tego trzeba odpowiedzieć, ale też można wykorzystywać naklejki. Wszystko tu jest opisane. Jest też zabawa, aktywność, bo to nie może być nudy. Tutaj też trzeba przykleić naklejki. I to jest całość, jeśli chodzi o pierwszy poziom. A teraz czym się różni pierwszy od drugiego i trzeciego? A, bo w ogóle nie powiedziałam wam, jakich my tutaj mamy bohaterów. Zobaczcie, jest Spidey, to jest poziom pierwszy. Poziom drugi to jest Kraina Lodu i oczywiście, że auta. Tutaj neonowa ekipa wkracza do akcji. I kolor czerwony, czyli poziom trzeci. Nasze magiczne Encanto i Luca. Dwie fantastyczne historie. Ale my teraz zaglądamy jeszcze do poziomu drugiego.
Powiedzmy, że wezmę sobie, żeby Wam to wszystko opowiedzieć, Krainę Lodu. I znowu zaczęłabym od tego, że czytam dziecku, kiedy ono patrzy na obrazki oczywiście, czytam całość, żeby ono potem wiedziało już, o co chodzi, żeby miało łatwiej. Wygląd książki jest ten sam, tutaj jest dyplom, tutaj jest kod, można zajrzeć. Przedstawienie bohaterów, na czerwono zaznaczone są czasowniki. Już w całości, dlatego to jest wprowadzenie do czytania globalnego również, bo założę się, że szybko, zwłaszcza czasownik typu jest, dzieci zapamiętają globalnie i myślę, że różne inne czasowniki również będzie bardzo łatwo zapamiętać. I mamy historię, jest Olaf, czyli ulubieniec, no są wszyscy. I na końcu mamy sprawdzenie, czy dziecko zrozumiało, o czym była ta historia, no i odpowiedzi się przykleja. Poziom ma nieco więcej tekstu niż pierwszy. Trzeci poziom, akurat sobie chwyciłam lukę. Znowu, wszystko jest tutaj bez zmian, również dlatego, że dzieci potrzebują takiej stałej formy, że tak powiem, bo sama nauka czytania jest wyzwaniem, tak jak wspomniałam, więc tutaj nie może to wszystko się nagle zmieniać. Natomiast zauważcie, że dwa pierwsze poziomy miały te duże litery. Tutaj już mamy małe litery, czyli takie pismo, jak jest we wszystkich, czy w większości yy, książek. To są litery bez żadnych udziwnień, bez jakichś dodatkowych ozdobników. Dokładnie tak to powinno wyglądać w każdej książce do nauki czytania. I wspominałam o tych imionach, które są również tutaj po prostu fonetycznie zapisane. Czerwone napisy są tylko właśnie na tych trudnych imionach, na tych zagranicznych imionach i nigdzie więcej. Cały czas mamy też te fale, one są bardzo, bardzo ważne. Wiem, po prostu wiem, że ułatwią wielu dzieciom skupienie i też ogarnięcie sylab. I teraz możecie się zastanawiać, jak się przygotować do nauki czytania, no właśnie metodą sylabową. Ktoś w grupie, jak pokazałam, zapytał, czy do nauki czytania metodą sylabową dziecko powinno znać litery. No tak, powinno znać litery i powiem więcej, powinno umieć bawić się w sylabizowanie. I teraz to sylabizowanie można zacząć naprawdę na bardzo wczesnym poziomie. Można wyklaskiwać wyrazy, można wyśpiewywać. To nie musi być siedzenie przy książce i uczenie się w taki klasyczny, wiecie, sposób właśnie z nosem przy kartce. Prowadzenie do nauki czytania metodą sylabową powinno właśnie polegać na najróżniejszych zabawach, ruch, dźwięk i to wszystko. I teraz, jeśli się zastanawiacie, czy to czytanie sylabowe jest dla Was, czy ono cokolwiek ułatwia, jeśli interesuje Was czytanie sylabowe, to na blogu Nie tylko dla mam znajdziecie cały duży artykuł na temat właśnie czytania tą metodą. Wskoczcie, zobaczcie, czy no to jest coś dla Was. A ja trzymam kciuki za Waszą naukę czytania.